Dobrze się czujesz? Tak, tylko strasznie chce mi się pić. Na razie nie wolno. Musisz jakoś wytrzymać. Nie było komplikacji? Dzięki Bogu nie. Kiedy będę mogła wstać i chodzić? I czy będę mogła? Martin. ci wszystko powie. Na razie leż sobie spokojnie. Jestem spokojna. Bardzo... To ci nie opowiadał tych bredni. Ojciec dwie ode mnie. Widziałem, jak wyszłaś z klubu ze swoim kochaczem Poszedłem za wami Weszliście do budynku, gdzie, wiem, od portiera Twój amant wynajmuje lokal i sprowadza sobie panienki Owszem Byłam tam Ale nie tak, jak myślicie To dlaczegoś się nie przyznała? To miała być niespodzianka Płamię, tato, nie słuchaj jej to sprawa między mną i Bode. Bądź uprzejmy, zostawić nas samych. Samy. Wszystko ci wyjaśnię. Poznałam Matea w klubie. Obiecał załatwić mi pracę w telewizji. Poszliśmy do niego, żeby jego przyjaciółka, która jest fotografem, zrobiła mi parę zdjęć do portfolio. Jesteś w coraz lepszej formie? Gratuluję. Dziękuję. To dlatego, że wszyscy jesteście dla mnie tacy dobrzy. A ja? Zwłaszcza ty, tatku najmilszy. Proszę. Dziękuję. Milagros już się obudziła i czuje się dobrze. Wypijmy więc za zdrowie wszystkich i za przyjaźń. Więc dlaczego skłamałeś? Wolałam ci powiedzieć dopiero jak zadzwoni Mateo z dobrą nowiną. Nie chciałam zapraszać. Byłaś z nim sam na sam w jego mieszkaniu. Cały czas była z nami ta pani fotograf. Juanito, Juanito twierdzi co innego, a ty uwierzysz raczej jemu niż mnie. Przecież on usiłuje nas rozdzielić. Trudno się dziwić. Bardzo kocha swoją matkę. Nie przejmuję do wiadomości Waszego rozwodu. Chyba masz rację. Jak możesz we mnie wątpić? Mówiłam ci tysiące razy, że jesteś mężczyzną mojego życia. Nigdy, przenigdy nie mogłabym Cię zdradzić. Twój stan jest znakomity. Strach ma wielkie oczy. Łatwo powiedzieć chirurgowi. Chciałabym Was widzieć na moim miejscu. Każda operacja wiąże się z pewnym ryzykiem. No cóż, na mnie pora. Zaraz mam samolot. Zostawiam Cię w rękach mojego najlepszego ucznia. Dziękujemy. Szczęśliwej podróży. Bądźmy w kontakcie. Zabieram kliszę Twojej drugiej pacjentki. Przejrzę je na spokojnie. Zawiezę pana na lotnisko. Dziękuję. Najgorsze za nami, prawda? Tak. Jak tylko zdejmiemy szwy, przystąpisz do rehabilitacji. Tak jak I ja. Mniej więcej. Szacuję, że za jakieś dwa tygodnie będziesz mogła chodzić. Za dwa tygodnie będę normalnie chodzić? Ninguna caricia tuvo el poder De llevarme donde nunca imaginé Solo de tu mano cruzaré el camino

Proszę zrozumieć, jakie to dla mnie trudne. Pani wybaczy, nie pojmuję. Czyżby? Złożył mi pan niegodziwą propozycję. Wskazałem tylko wyjście ze ślepego załąka. Jeśli oferta wydaje się pani niegodziwa, a finanse pozostają problemem, rozstańmy się. Proszę szukać innego adwokata do obalenia testamentu. Żegnam. Proszę nie odkładać słuchawki. Chcę, żeby to pan poprowadził tę sprawę. Dobrze, ale uprzedzam. Trzeba się spieszyć. Mój znajomy sędzia nie myśli czekać bez końca. Możemy kontynuować za chwilę? Zadzwonię do pana. Byle nie za kolejne dwa tygodnie. <noise> Witaj, ciociu. Wróciłaś? Wuj Benjamin przekazał mi pozdrowienia od cioci. Mówił, że ciocia się do mnie wybiera, ale widać, obowiązki nie pozwoliły. Istotnie. Podemos hablar Możemy porozmawiać w cztery oczy? W